Szczeniaki, które powstały po skrzyżowaniu pudla i yorka, są niesamowite. Choć te dwie rasy zupełnie się od siebie różnią, ich połączenie daje świetne rezultaty. Internauci są zachwyceni zdjęciem psa, które obiegło sieć. Maluch jest naprawdę słodki, nikt nie spodziewał się, że rezultat niezwykłego połączenia będzie aż tak udany. Szczeniaki wyglądają niezwykle uroczo, nikt nie spodziewał się, że skrzyżowanie ze sobą dwóch tak odmiennych ras przyniesie tak wspaniały rezultat. Maluch, który powstał z połączenia pudla z yorkiem, skradł serca tysięcy internautów, jego zdjęcie podbiło sieć i stało się ogromnym hitem. Szczeniaki yorka i pudla są przesłodkie. Internauci nie mogli uwierzyć w rezultat dziwnego połączenia ras pudel i york to dwie rasy psów, które różnią się od siebie niemal wszystkim. Pudle są dość dużymi czworonogami o specyficznej, kosmatej sierści i długim pysku. Często używane były do polowań, w szczególności na ptactwo wodne, ponieważ rasa ta świetnie pływa. Są to zwierzęta bardzo aktywne i towarzyskie, oraz niezwykle skore do nauki. Yorki z kolei to malutkie psy, używane niegdyś do tropienia myszy i szczurów w domostwie. Mają długą i prostą sierść o ciemnym umaszczeniu oraz płaski, drobny pysk. Zwierzęta te bardzo przywiązują się do swoich właścicieli i obecnie uznawane są za rasę towarzyską. Lubią ruch i zabawę z dziećmi, jednak bywają nieco nieufne wobec obcych. Szczeniaki zaskoczyły wszystkich, zdjęcia psa podbiły sieć z połączenia tych zupełnie różnych ras powstały szczeniaki o niezwykłej urodzie. Zdjęcie jednego z maluchów obiegło sieć, a internauci nie mogli uwierzyć w to, jak wspaniale wygląda. Zwierzak posiada charakterystyczny dla yorka kolor umaszczenia, uszy oraz mały pysk, ale zdecydowanie widać u niego również geny pudla.
Sierść zwierzaka nie jest prosta, lecz mocno falowana, co sprawia, że wygląda, jakby był niezwykle puchaty. Dodatkowo, jest delikatnie większy niż dorosły York, co pozwala sądzić, że prawdopodobnie jeszcze trochę urośnie. 2. Zwierzak wygląda naprawdę słodko, a połączenie tych ras zaskoczyło wszystkich. Niedawno pisaliśmy o innym niesamowitym skrzyżowaniu. Fotografia Imgur Gazeta.